Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem i dzisiaj w moje ręce trafia kolejna mega paka ze Star Warsów w cenie 19,99. Jest to mega paka z dnia 3 2021, jest to taki numer. <clears throat> No i możemy w niej trafić 3 z 5 magazynów z super dodatkami. Już Wam mówię, co tam może ciekawego się znaleźć. Na pewno Snow Speeder R2-d2, czyli tak jak w ostatnim naszym unboxingu Megapaki, Darth Maul Sith Infiltrator, odlotowy A-Wing i imperialny TIE Striker. Tak więc takie rzeczy tutaj mogą się nam trafić. I ostatnio właśnie jeden z widzów napisał komentarz, który Wam przeczytam. Jak będziesz otwierać, to chętnie zobaczę. Jednak nie chcę psuć niespodzianki, ale jestem praktycznie pewien, że dwie gazetki to będą statki te same co tu, czyli TIE i X-Wing. Dlatego właśnie liczyłem, że w tej nowej się wylosują inne. Tak, bo mówiłem, że mam jeszcze właśnie taką megapakę na półce i no sam jestem ciekaw, co tam może być, szczególnie że gazetka w supercenie 19,99, a mamy 3 magazyny, w środku 3 z 4 kart limitowanych. No ale żeby już nie przedłużać, jeśli jesteście <laughs> ciekawi, no to otwórzmy ją tutaj wspólnie. Delikatnie, delikatnie i zaczynamy losowanie, może tym razem od góry. No i pierwszy <laughs> numer R2-d2 Star Wars, także tutaj no, gazetkę trafiłem już ostatnio w jednym z moich unboxingów w Megapace, więc faktycznie tutaj jest tego powtórka, ale zestaw całkiem ciekawy, więc dla fanów jak znalazł. Ok, zobaczmy jeszcze, jaką mamy tam kolejną rzecz. O, jest TIE Striker, także jest TIE Striker. No co, no zestaw też <laughs> bardzo ciekawy, chociaż jednak myślę, że czasem lepiej by się mogło trafić coś ciekawszego. A numer 3 przez 2020, karta limitowana to jest Darth Maul. Tak się prezentuje. No i ostatnia rzecz, ostatnia gazetka, która tam jest. O, widzę, jeszcze karty są, to zaraz zobaczymy, jakie tam nam limitowane karty się trafiły, ale najpierw może gazetkę.
O, i jest Darth Maul Sealed Infiltrator. Tak, ta oto właśnie z takim polybagiem. Saszetka z 5 kartami z serii Prime Empire. Również tam się znajduje. Oczywiście z Lego Ninjago. Nie widzę jej, gdzieś tam ucieka. O właśnie, jest ta saszetka z tej wersji, więc na razie nie będę robił tutaj unboxingu tych gazetek, ale już Wam jeszcze podsumowując, zanim otworzę te karty limitowane, które tam są w środku, no to właśnie w tej megapace trafiliśmy takie trzy gazetki, czyli wszystkie w cenie 12,99, w cenie, że tak powiem, detalicznej, a cała megapaka była w super cenie 19,99. Tu trafiliśmy, podsumowując, trafiliśmy więc numer 5 przez 2020, numer 3 przez 2020, no i numer 4 przez 2020, czyli tutaj akurat w tym wypadku mamy dubla z poprzedniego, a te całkiem ciekawe. Ok, znajdują się jeszcze 3 z 4 limitowanych kart. Chociaż powiem szczerze, że ja widzę tylko jedną, <laughs> więc pewnie to jest karta, która została dodana. Imperator Palpatine, tak? No nic, mi nie pozostaje nic innego jak zaprosić Was do kolejnego odcinka, do kolejnego unboxingu, gdzie zostały mi jeszcze gazetki z Ninjago, aby zmienić troszkę tematykę tych odcinków. Więc jeśli Wam się podobało, jeśli chcielibyście jeszcze, żebym gdzieś wyniuchał takie megapaki, no to piszcie śmiało, postaram się gdzieś je jeszcze zorganizować. Tyle w dzisiejszym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym już wkrótce. Cześć!